Wtorek, dwudziestego pierwszego września, z Ewangelii Świętego Łukasza. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Wcielenie Chrystusa, Jego przyjście na świat, to, że stał się człowiekiem, jest już yy, konsekwencją tego, że jesteśmy jedną wielką rodziną. Jeśli ja wypełniam wolę Pana Boga w swoim życiu, tak jak wypełnił to Jezus, to jest Jezus mi bratem. Jest mi bardzo bliski. Tylko właśnie muszę wejść w tą relację z Bogiem Ojcem, muszę wejść w relację z samym Stwórcą, a wtedy będę w relacji z Jezusem, Jego Synem. On stanie się, on stanie się dla mnie właśnie bratem, a ja dla Jezusa bratem, ktoś inny siostrą. Jak dobrze mieć w rodzinie Jezusa, jak dobrze mieć w swoim sercu człowieka, który jest mi tak bliski, któremu potrafię zaufać, który może zmienić moje życie. Zobaczmy nasze ludzkie relacje, nasze relacje często rodzinne. Ile tam jest nienawiści? Ile tam w naszych relacjach rodzinnych jest zazdrości? Ile tam jest jakiegoś obrażania siebie nawzajem? Dlaczego? Bo nie są zbudowane na wartościach. Bo my patrzymy właśnie oczami wartości, to co było w niedzielę w Ewangelii. My mamy patrzeć oczami miłości, tak jak patrzył Jezus. A to są najpiękniejsze oczy rodziny. Kiedy w rodzinie jest miłość, kiedy w rodzinie jest wspólnota, kiedy w rodzinie jest wiara. Jeśli w rodzinie nie ma miłości, nie ma wiary, to jesteśmy obojętni dla siebie. A jeśli w rodzinie jest Chrystus, On nigdy nie jest. Zobaczmy, Jezus nigdy nie był obojętny na człowieka. Tego, który go zaprosił, który przyszedł do Niego. Jezus nigdy nie mówił nie, nie pomogę, nie, nie uleczę, nie uzdrowię. Przychodzili do Niego, pchali się, tłumy do Niego szły. A On uzdrawiał, leczył. Bo oni kochali sercem. Czy ja kocham sercem? Czy ja potrafię w swoim sercu, w swojej rodzinie nieść Chrystusa? Zapytaj się, ojcze, matko, bo to jest bardzo ważne dzisiaj. Czy jesteś takim żywym świadkiem wiary, niosąc Chrystusa do swojej rodziny? Ucząc modlitwy swoich dzieci, ucząc szacunku swoich dzieci do starszych? Czy jest czas na wspólną modlitwę? Czy jest czas na niedzielną Eucharystię? Być chrześcijaninem to nie tylko świadectwo chrztu, którym mogę machnąć przed oczami i powiedzieć: jestem ochrzczonym, jestem katolikiem.
Ale być chrześcijaninem to naśladować Jezusa, to mieć Jezusa w swoim sercu, to zaprosić Go do swojego serca, to żyć Jezusem w rodzinie, wśród najbliższych, to żyć Jezusem w relacjach. Zaproście Go do swojego serca, zaproście Go do swojego domu, do swojej rodziny. Niech On będzie siłą, umocnieniem, bo tam, gdzie nie ma Boga, tam, gdzie nie ma Chrystusa, gdzie nie ma Matki Najświętszej, wszystko się wali. Nie ma tego fundamentu. To jest dom zbudowany na piasku. A my potrzebujemy fundamentu, którym jest sam Bóg. Bóg jest miłością. Z serca wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże, dobrego wtorku.